Du, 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 du. Cześć moi drodzy. E, na początku wam powiem, puśćcie sobie jakiś soundtrack z, najlepiej z filmu Obcy w tle. Polecam szczególnie e, O S Z części drugiej. I przechodząc od razu do rzeczy, bo szkoda czasu, w ogóle zastanawiałem się nagrać ten film czy nie nagrać, ale nagrałem, bo wybrałem się kolejny raz do kina. Ostatnio często całkiem chodzę do kina i wybrałem się, tak jak widzicie w tytule, na Obcego Przymierze. I teraz tak krótko, e, poten- mogą być potencjalne spoilery, także jeżeli ktoś jest na spoilery wyczulony albo jeszcze nie widział, a ma dopiero zamiar, to no postaram się ich uniknąć, ale radzę e, jednak w tym momencie sobie wyłączyć e, tego vloga. Słuchajcie, poszedłem. E, na początku powiem, że jestem może nie wielkim, ale jestem fanem serii Obcy. Każdą z części e, widziałem po kilka, niektóre kilkanaście razy. E, nawet kontrowersyjna czwarta część, która jest przez wielu uznawana za kompletnie niekanoniczną i niewliczana do całego no, uniwersum Obcego, nawet uważam, że jest całkiem, e, całkiem niezła. Natomiast nie jestem fanem Prometeusza. Prometeusz jako film jest okej, ale za bardzo patrzę na niego przez pryzmat Obcego, dlatego nie jestem wielkim fanem Prometeusza. E, I tak na początku od razu walnę z grubej rury, odpowiem na kilka takich pytań typu em, czy Obcy Przymierze to jest zły film? Nie. Czy jest tak dobry i jest godnym, że tak powiem, czasowo, duchowo następcą części pierwszej, drugiej czy trzeciej? Nie. Czy jest w nim więcej Obcego czy Prometeusza? Według mnie Prometeusza, niestety. E, czy warto ten film obejrzeć? Tak, na pewno. Szczególnie jeżeli podobał wam się Prometeusz. Jeżeli podobał wam się Prometeusz, to Obcy Przymierze spodoba wam się na jakieś dziewięćdziesiąt procent. Jeżeli jesteście zagorzałymi fanami serii Obcy, którzy nie bardzo przepadają za Prometeuszem, e, to będziecie mieli prawdopodobnie trochę podobne wrażenie jak ja. To znaczy ja z kina wyszedłem, powiem wam, e, o tyle e, powiedzmy zdezorientowany, że nie bardzo wiedziałem co myśleć, musiałem to sobie jakoś poukładać w głowie, przespać się z tym, dlatego też nie nagrywałem tego materiału od razu po seansie. Um, niektóre rzeczy dopiero gdzieś tam logicznie się łączą w całość, jak człowiek pomyśli. Na pewno chciałbym sobie ten film jeszcze raz obejrzeć na spokojnie, wiecie. Zresztą każdą część Obcego widziałem bardzo dużo razy.
E, I tą też bym tak chciał obejrzeć, bez już takich emocji, bardziej na spokojnie, zwracając uwagę gdzieś tam na detale i tak dalej. E, I w ogóle tutaj w tym króciutkim, postaram się długo nie mówić, obiecuję, vlogu, e, po poszczególnych rzeczach poskakać. Na początku może, dobrze, rzeczy składowe. Muzyka. Muzyka jest świetna. Muzyka jest świetna. E, tutaj mamy takie połączenie bardzo klasycznych takich motywów, gdzieś z pierwszego Obcego i drugiego, czyli te takie, no ciężko tu przytoczyć, każdy fan Obcego wie, o co chodzi. Te takie specyficzne, e, specyficzne space, bym powiedział, motywy takie, które gdzieś dają to poczucie, e, powiedzmy, ten feeling tego kosmosu, tej przestrzeni olbrzymiej i to jest świetne. Udźwiękowienie w sensie e, efektów tam otoczenia e, i tak dalej, no wiadomo, to wszystko jest na najwyższym poziomie. E, film technicznie jest tak mniej więcej gdzieś na poziomie Prometeusza, powiedziałbym, w sensie zdjęcia są bardzo, bardzo ładne, ale przy okazji tutaj powiem, do czego przy-, przejdę jeszcze dalej, e, sceneria tego filmu niestety właśnie odbiera mu tego, e, odbiera mu tego klimatu obcego. Z czego, właśnie, bo to, to jest taki mój jeden z głównych zarzutów. W tym filmie mm, takiego obcego pierwotnego, e, jakiego pamiętamy, w sensie nie jako kosmitę, tylko jako klimatu całego tego feelingu obcego, który pamiętamy z części pierwszej, drugiej, trzeciej. I go łącznie jest w tym filmie e, może z dwadzieścia pięć minut, z czego film trwa, zaraz wam powiem, pomogę sobie ściągą, moi drodzy, on trwa e, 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 dwie godziny i dwie minuty. Tak na marginesie kosztował czterdzieści milionów e, dolarów. Dwie godziny, dwie minuty, z czego tego takiego klimatu obcego jest właśnie tak około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, gdzie jest też sporo nawiązań, e, które każdy fan na pewno wyłapie do, do tych starych, klasycznych części i tego niestety jest mało. Przeważająca część to jest y, takie przedłużenie, powiedziałbym, Prometeusza, co niekoniecznie jest złe, ale mi się na przykład nie podobało. I wracając jeszcze do tych zdjęć, pomimo że są naprawdę ładne i tu, tu spoiler, od razu mówię, ta planeta, na której oni lądują, naprawdę wszystko jest wykonane e, bardzo pięknie i to naprawdę pasuje do tego głównego motywu filmu, czyli tego motywu gdzieś tam kontynuowanego dalej z Prometeusza, tego motywu stworzenia, tego skąd pochodzi człowiek, w jaki sposób powstał. Właśnie to tworzenie, kreacja, moc stwórcza, boska moc stwórcza tak naprawdę jest tutaj głównym motywem, a nie obcy, czy, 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 czy Space Jockeye, czy jakakolwiek inna rasa. Kręgosłupem tego filmu jest motyw stworzenia, jako stworzenia nowego życia. To jest główny motyw tego filmu, a nie, a nie, a nie obcy jako, jako, jako potwór, który jest zagrożeniem dla człowieka, tak jak to było w części pierwszej na statku, czy w części drugiej w, tej kolonii zaatakowanej przez obcych na planecie L V czterysta dwadzieścia sześć, czy też w trzeciej części w więzieniu. Tam kręgosłupem był obcy, a tutaj on jest takim jakby dodatkiem, jednym z wielu elementów. E, wracając do tych zdjęć, one po prostu, y, planeta jest pięknie wykonana, ale nie ma tego klimatu obcego, tak jak już mówiłem. Do mnie, mi się obcy, jako fanowi, jako fanowi, fanu? Jako fanowi obcego, mi obcy się kojarzy, nieodłączną częścią jest y, otoczenie, em, jak to powiedzieć, surroundings po angielsku. <laughs> E, miejsce akcji, miejsce akcji to jest statek kosmiczny, opuszczona kolonia, coś takiego. Wiecie, ciasne, wąskie korytarze, klaustrofobiczne, gdzieś tam migające po kątach zniszczone światła, czy te słynne właśnie e, te syreny alarmowe i te rozbłyskujące na żółto albo na czerwono światła, gdzieś tam para unosząca się e, z nieszczelnych rur, wiecie, jakieś tam mgiełki takie, czy też światła jakichś takich laserów, czytników, czujników, tak jak to było w części drugiej. I właśnie ta klaustrofobia, ciemne, metaliczne, wąskie e, pomieszczenia, gdzie strach obejrzeć się za siebie. I to właśnie była moc obcego. Przypomnijcie sobie choćby na przykład taką kwintesencją według mnie tego w części pierwszej była ta scena, gdzie Dallas tam, prawda, e, on był chyba kapitanem, tak wtedy? Dallas, ten, co z miotaczem ognia chodził po tych szybach wentylacyjnych, wentylacyjnych, które się w taki trz, trz, specyficzny sposób otwierały, zamykały. Esencja klaustrofobii po prostu. Ja nie mam klaustrofobii, ale jeżeli ktoś ma i to oglądał, to na pewno czuł się mega, mega, mega nieswojo. I, i oni tam patrzą na ten czujnik i tylko widzą tam, yy, prawda, podgląd, gdzie on jest, a gdzie jest obcy i mogą mu tylko raportować, jest za tobą, jest przed tobą, nie idź tam i tak dalej. Tu też jest nawiązanie do tego w jednej ze scen. I to była kwintesencja po prostu. To w połączeniu z obcym nadawało ten swoisty klimat, a tu tego nie ma po prostu. Tutaj ciasnych korytarzy i akcji na statku mamy dosłownie te może dwadzieścia minut, e, gdzie też to jest całkowicie pozbawione jakiegokolwiek praktycznie suspensu takiego. Tutaj nie ma tego budowania napięcia. W ogóle ten film się masakrycznie długo rozkręca. Akcja naprawdę długo, długo dochodzi do jakiejś... Akcja dochodzi do akcji. Wiecie, o co chodzi? Do zagęszczenia akcji. I właśnie ten film ma problem z tym, że zamiast działać w ten sposób, że jakby to był wykres, widzicie? Suspens, napięcie i moment kulminacyjny. To tutaj mamy tak, nic, Potem jak się zacznie dziać, to jest masakra, to są, jest, to są nagle, nagle się pojawia obcy, nagle jest śmierć, flaki, a film jest brutalny i są brutalne sceny i zabijania ludzi i, i narodzin obcych w troszkę nietypowy sposób, y, troszkę inny niż przywykliśmy do tego, ale do tego jeszcze dojdziemy. Jest brutalnie. Wybuchy, strzały, eksplozje, po prostu masakra. Także to jest tak nic, potem jeb, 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 jeb i potem znowu jest nic, potem znowu masakra i, i to tempo tego filmu jest takie, albo się nie dzieje nic, albo jest po prostu masakra totalna. Także to trochę, e, ten sposób prowadzenia akcji trochę się z koncepcją obcego em, kłóci. Dobrze. Co mówiłem o dźwięku? Dźwięk i muzyka jest bardzo, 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 bardzo dobra. Zdjęcia są bardzo spoko, z tym, że właśnie mm, zdjęcia, powiem wam, te, które się dzieją nie w statku, a na planecie, która jest bardzo ładna i, i jak już mówiłem, łączy się z tym motywem gdzieś tam, e, prawda, stworzenia, bo ona jest taka dzika, taka jakby ziemia jeszcze przed powstaniem człowieka, coś takiego, nie, bez żadnych organizmów żywych, oprócz obcych oczywiście i, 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 i innych, ale to już sobie zobaczycie w filmie. E, aktorstwo. Aktorstwo jest spoko, aczkolwiek e, nie dane mi było zżyć się w zasadzie z żadną z postaci, oprócz oczywiście tutaj pan e, Fassbender, który gra paradoksalnie dwie role. Postaram się nie zdradzić, o co chodzi, ale paradoksalnie dwie role. E, miażdży kompletnie każdą inną rolę i wszystkie razem, także wywiązuje się z tego e, zgrania e, cyborga, nie cyborga, androida, humanoida, androida chyba. Świetny jest, naprawdę świetną postacią, kradnie, e, że tak powiem, ekran, jak tylko się pojawia. To ewidentnie e, na plus jego rola. A postać główna pani, pani Daniels, bo tak się ta postać nazywa w filmie, czyli odpowiednika starej Ripley. Gdzieś widać, że ona była próbowana, robi, była próba jakiegoś takiego em, powiedzmy upodobnienia jej do postaci Ripley, to się oczywiście nie udało. Ripley jest tylko jedna i niestety z panią Daniels jakiejś większej więzi nie nawiązałem. E, czego już totalnie nie można powiedzieć o innych postaciach, które tam gdzieś się pojawiają, ale w zasadzie to tak nie są na tyle wyraziste jak na przykład postacie z pierwszej części czy Marines z drugiej części, gdzie pomimo, że mieliśmy teoretycznie tyle samo czasu, żeby się z nimi zżyć, to tam to były postacie mega z krwi i kości, świetnie napisane, z którymi było się bardzo prosto zżyć. Tutaj te postacie takie nie są, są mdłe, e, zachowują się często bardzo nielogicznie i nieprofesjonalnie, jak na grupę naukowców wysłanych w kosmos w celu kolonizacji nieznanej planety i dlatego po prostu jak giną, to to giną, nie przejmujemy się tym za bardzo i to jest na minus. Ale aktorsko niemniej jednak nie można się tu za bardzo do czego przyczepić. Fabuła. No fabuła jest taka, jest to prequel, e, także widzimy akcję, która się dzieje po Prometeuszu i warto tego Prometeusza, jeżeli ktoś jeszcze nie widział, sobie obejrzeć, bo film bardzo często do niego nawiązuje i nie znając Prometeusza można tutaj dużo stracić. A dzieje się przed pierwszą częścią Obcego, czyli ósmym pasażerem Nostromo. I teraz rzeczy takie bardzo kontrowersyjne i tutaj będą spoilery, także tu możecie, jeżeli jeszcze do tego momentu oglądaliście, a nie chcielibyście się bardzo zrazić, to tutaj wyłączcie. E, totalne pomieszanie tego, skąd się bierze obcy, czyli do tego, czego przywykliśmy, w sensie tego cyklu rozrodczego królowej, która znosi jaja, z których się wykluwają twarzołapy i one tam ludzi zapładniają i tak dalej. Tutaj okazuje się, że to nie jest jedyna droga, z której powstaje obcy. E, okazuje się, że obcy może też narodzić się poprzez jakieś takie małe, dziwne żyjątka wychodzące z grzybów a la purchawki, które wchodzą do nosa i gdzieś tam wszczepiają się do człowieka i to może być ciężki orzech do zgryzienia dla fanów takich, powiedzmy, ortodoksyjnych serii. Ja na przykład nigdy nie czytałem komiksów z serii Obcy. Ja jestem wielkim fanem, ale raczej filmów i gier na podstawie, e, na podstawie. Nigdy nie czytałem komiksów. Wiem, że tam też były kompletnie jakieś motywy, jakieś inne rodzaje obcych, jakieś obce rodzące się z nosorożców i innych zwierząt, ale ja tego nie mam. Do mnie kanonem jest film przede wszystkim, no i, i też gry, które też czasem często, które też często od tego odbiegały. E, to mnie nie przekonywało, nie przekonywało i dlatego przez jakąś połowę filmu byłem taki bardzo sceptyczny, ale po obejrzeniu całego filmu powiem wam, że to, co tam jest pokazane, jeżeli chodzi o obcego, jego cykl rozrodczy, skąd on się wziął, dlaczego i tak dalej, co jest w dużej mierze tutaj wyjaśnione, no w miarę mnie to przekonywuje. W miarę mnie to przekonywuje. Jest to wyjaśnione w sposób bez jakichś wielkich dziur logicznych. Można to łyknąć. Nawet będąc fanem serii. Także tutaj można by się paru rzeczy doczepić, ale generalnie, no, powiedzmy, że mnie to przekonuje. No. E, było też kilka takich scen według mnie kompletnie nieprzy, niepotrzebnych, jakichś takich dziwnych motywów w ogóle wplatanych, że gejowska para na tym statku jest, misja kolonizacyjna, gdzie ludzie mają się rozmnażać na planecie, żeby przedłużyć gatunek, a oni tam biorą gejów i, i tak dalej. To nie jest jedyna scena, jest jeszcze taka ciekawa scena z, uwaga, spoiler, znowu, androidami dwoma. To jest takie według mnie jakieś niepotrzebne i jakoś tak trąci mi to taką na siłę wciśniętą propagandą, ale może ja jestem przewrażliwionym, zacofanym człowieczkiem, nie wiem. Eee, czekajcie, czy ja coś jeszcze chciałem powiedzieć? Bo tak miałem gadać krótko, już jest piętnaście minut, wybaczcie mi. Chciałem, żeby to miało góra pięć. Ehm, czy warto pójść do kina? Tak. Czy ja się dobrze bawiłem?
Raczej tak, raczej tak. To jest po prostu nie do końca, czego ja oczekiwałem. No, bo to nie jest Obcy w wydaniu Ósmy Pasażer Nostromo, albo Aliens, albo Obcy trzy. To jest po prostu, to jest... Ja tu widzę połączenie większość z Prometeusza, z Obcym i z krajobrazami wyciągniętymi żywcem z filmu Predators. Tego, gdzie tą bandę tych złych bandytów wysyłają na tajemniczą planetę, żeby walczyli z predatorami. Bo wiecie, las, taki dziewiczy las gdzieś na planecie nie jest po prostu miejscem, które się kojarzy z Obcym. A jeżeli chodzi o straszność, bo jest to horror, film nie jest straszny kompletnie, ja jestem mega strachliwym człowiekiem, który się boi dosłownie wszystkiego i horrory raczej omija szerokim łukiem. Podskoczyłem dosłownie dwa razy, no bo po prostu coś głośno hukło. Także no, strachu nie ma, jakiegoś napięcia i suspensu też nie bardzo i to właśnie na tym też film cierpi, ale to się dzieje, jak już mówiłem, głównie przez miejsce akcji, że tak powiem. Mało klaustrofobii, więcej otwartych przestrzeni i, i to ma, to ma wpływ. Oczywiście wielki plus za nawiązania wszelakie do takiej klasyki, za pokazanie tam wystroju takiego, powiedzmy, gigerowskiego pomieszczeń, e, czyli z tymi, z tymi takimi typowymi, wiecie, jakimiś glutowatymi konstrukcjami alienowymi. No, myślę, że doczekamy się części następnej. Jeżeli nie kontynuacji e, Aliena Przymierze, Obcego Przymierze, to Prometeusza dwa. Wiecie, to jest ósma część Obcego. Nie, czekajcie, samego Obcego piąta w zasadzie, nie licząc Obcy kontra Predator, a Prometeusz był dopiero jeden. Także strach pomyśleć, co będzie dalej. Nic, ja już, czekajcie, czy ja, chcia, czy ja bym coś jeszcze chciał, jakąś ważną myśl powiedzieć? Um, o muzyce powiedziałem, o zdjęciach powiedziałem, o fabule powiedziałem, o scenariuszu powiedziałem, o klimacie powiedziałem, o kontrowersjach powiedziałem. W zasadzie chyba tyle. Jak mi się coś przypomni, to będę pisał pod spodem. Także oczywiście podzielcie się swoją opinią ze mną, jeżeli już widzieliście albo dopiero zobaczycie. E, jako fani Obcego, czy jako ludzie, którzy nie mają za dużo wspólnego z serią Obcy. Bardzo gorąco was do tego zachęcam. I dziękuję wam pięknie za uwagę. Jeżeli wam się podobał mój vlog kolejny z serii Poszedłem na, to zostawcie łapkę w górę z łaski swojej, suba, jak jeszcze nie macie. I wpadajcie oczywiście na G dwa A po tanie gry, na streamy, na Twitch T V Niklaus i na fanpage na Facebooku. Do wszystkiego macie linki pod spodem, ale się nagadałem. Muszę więcej vlogów nagrywać. Tymczasem ja spadam. Bye bye. A, tu muszę kliknąć.